Hej, cześć, dzięki za zainteresowanie naszym polarem. Polar, który przykuł Twoją uwagę, wygląda, prezentuje się w ten sposób. To jest akurat mój osobisty polar, czyli mamy tutaj wybrane przeze mnie naszywki, które sobie również też możesz znaleźć. Znajdziesz je ponad pięćdziesiąt na dole strony. Obok będzie taki numerek. Podczas składania zakupu wystarczy, że podasz nam ten numer i e, powiesz, gdzie mamy umieścić naszywkę. Imię haftowane, albo nazwa klubu, albo dowolny wyraz. E, jest, wygląda z bliska tak, ma taki, nie wiem czy widać, ale ciemny tło, również haftowane. E, pulery, e, są one e, seledynowe, trzy kieszenie, jedna na piersi, dwie po bokach. Tutaj mamy również ściągacze. Zdejmę sobie czapkę, zademonstruję Wam kaptur. Fajnie, bo jest dosyć spory. Ja mam dużą głowę, ale jak widzicie jest ok. Ściągacze, kaptur jest również rozsuwany. Także zapraszam do zakupu. Polar wydaje się być super prezentem dla wędkarza, bądź dla Ciebie na pewno się też przyda. Dzięki, cześć, pozdrawiam.